Neslihan chciała pozbyć się Bahar z rezydencji, więc w pięćdziesięciu dwóch odcinku Promyka nadziei dziewczynkę zabierze opieka społeczna.
Z kolei Ömer znajduje Peri przy zwłokach fałszywej agentki nieruchomości. Sprawdź, co się wydarzy w pięćdziesięciu dwóch odcinku serialu Promyk nadziei.
Ipek, Gülsah Aydin, zabrała Bahar (Isabella Damla Güvenilir) do rezydencji, a Neslihan (Esin Civangil) wściekła się i chciała zawiadomić opiekę społeczną.
Z kolei Ömer Fatih Ayhan odwiedził fałszywą agentkę nieruchomości, ale ona chciała rozmawiać tylko z Peri (Elif Tığlı.
W pięćdziesiątym drugim odcinku serialu Promyk nadziei opieka społeczna zabiera Bahar do sierocińca.
Obie Ipek i Bahar są zrozpaczone. Tymczasem Ömer znajduje Peri przy zwłokach fałszywej agentki.
Potem widzi, że ktoś ich obserwuje, więc rusza w pościg za mężczyzną.
Ipek przekonuje Selmę (Duygu Gökhan) do zabrania Bahar z sierocińca.
Matka i córki wracają do rezydencji.
Promyk nadziei odcinek pięćdziesiąty drugi w piątek, czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina siedemnasta piętnaście w T V P dwa. Sprawdź program T V.